Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. W dzisiejszym komentarzu walutowym przedstawię Państwu wybrane przeze mnie główne pary walutowe na większych interwałach czasowych, czyli przede wszystkim wykresy czterogodzinowe, wykresy dzienne, jak również wykresy tygodniowe. Dzisiejszą analizę chciałbym rozpocząć od pary walutowej dolar amerykański do japońskiego jena, po czym przejdziemy płynnie do analizy euro-dolara i będę chciał przedstawić zarówno obecną sytuację na euro-dolarze, jak i pewien ciekawy scenariusz techniczny z punktu widzenia teorii fal Elliotta, który rozgrywał się w ostatnich dniach, a tak naprawdę w zeszłym tygodniu. Przechodząc jednak do analizy dolar-jena, to na co należy zwrócić uwagę, pisałem zresztą o tym już w dzisiejszym komentarzu porannym, to fakt, że ostatnie zmiany czy wzrosty na tej parze walutowej są prowadzone w bardzo mozolnym tempie. Mianowicie każde nowe szczyty ustanawiane są przy niedużej zmienności. Jak Państwo widzą, zmienność w ostatnich trzech dniach zaledwie trzydzieści siedem pipsów, co odbiega znacząco poniżej średniej z ostatniego kwartału. Dodatkowo te nowe szczyty przy niskiej zmienności powodują również to, że powiększa się dywergencja na choćby takim oscylatorze technicznym jak M A C D. Co więcej, doszliśmy do górnego ograniczenia klina. To wprawdzie nie jest eliotowski klin kończący, to jest po prostu formacja klina, formacja techniczna, ale nie, nie jest to klin eliotowski, bo ponieważ tutaj mamy normalny impuls, a nie strukturę pięciu zygzaków. Natomiast doszliśmy do górnego ograniczenia tego klina, ustanowiliśmy pewne równości falowe, to na mniejszym interwale czasowym dzisiaj pokazywałem. No i to skłania mnie do takiego scenariusza, że rośnie zdecydowanie prawdopodobieństwo wystąpienia silniejszej korekty spadkowej. Oczywiście na razie nie mamy jeszcze dowodów na to, że taka korekta się rozpoczęła. No takie pierwsze dowody to będzie przełamanie dolnego ograniczenia klina i przełamanie lokalnych dołków, a tak naprawdę to, co mnie interesuje, to pięć fal w dół. Na razie są to trochę próby prognozowania szczytu, czy też łapania szczytu, natomiast prawdopodobnie kończy się lub już dzisiaj o poranku została zakończona pięciofalowa struktura wzrostowa, która zakończyła falę pierwszą. Jak Państwo już doskonale wiedzą, po fali pierwszej powinna wystąpić dynamiczna, najczęściej dynamiczna trójfalowa korekta spadkowa, która osiągnie przedział pięćdziesiąt do sześćdziesięciu dwóch procent zniesienia Fibonacciego. Chociaż patrząc po tym, w jaki sposób kształtował się ten impuls, to nie wykluczam, że to zniesienie będzie mniejsze, czyli trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent bądź pięćdziesiąt procent zniesienia Fibonacciego. No taki minimalny cel to są okolice dna tej podfali czwartej. Natomiast to, co jest ciekawe, to sytuacja na dłuższym wykresie czy na większym interwale czasowym. Mianowicie dwa warianty. W wariancie głównym mamy zbudowaną podfalę pierwszą, drugą, trzecią, trójkąt, który zakończył nam czwórkę i następnie ukształtowała się jedynka, dwójka. I budujemy obecnie wzrostową falę trzecią. I w tej wzrostowej fali trzeciej zakończona podfala pierwsza. To jest jeden z wariantów, natomiast drugi wariant zakłada, że mamy ukształtowaną jedynkę, dwójkę, trójkę, no i budujemy bardzo mocno rozciągniętego w czasie trójkąta, czyli fala A, fala B w trójkącie, fala C, kończy się fala D, jedna korekta spadkowa jeszcze, która uformuje falę E i dopiero wybicie dalej do góry. W obu wariantach mamy podobne pozycje zabezpieczające. Innymi słowy, nie powinniśmy przebić rejonów sto dwadzieścia czterdzieści, czyli dołka tej podfali drugiej. Natomiast to, czy będzie to trójkąt, czy prosty impuls, tak jak jest to oznaczone na wykresie czterogodzinowym, będzie zależeć między innymi od tego, czy ewentualna korekta, której się spodziewam, najdzie choć trochę na szczyt fali trzeciej. Ponieważ trójkąty są to takie struktury, gdzie ostatnia fala E musi choć o tą jedną część pipsa znieść nam wcześniejszą falę, czyli falę trzecią. Jeśli byśmy faktycznie skorygowali się aż tak głęboko, czyli poniżej sześćdziesięciu dwóch procent zniesienia Fibonacciego do okolic sto dwadzieścia jeden siedemdziesiąt i niżej, to wtedy być może byłby to trójkąt, po którym dalsze wzrosty powinny być kontynuowane. Natomiast jeżeli to zniesienie byłoby płytsze, raczej pierwszy scenariusz byłby prawidłowy. Nie wydaje mi się, żeby przy takich mozolnych wzrostach udało nam się jeszcze pokonać tych sto pięćdziesiąt pipsów do tego lokalnego szczytu, choć już w taki brzydki sposób wzrośliśmy te sto pięćdziesiąt pipsów. Natomiast powiększające się dywergencje, spadająca zmienność, no to wszystko wskazuje na to, że obóz byków strasznie się męczy i nie wykluczam takiego silniejszego tąpnięcia, choć patrząc na tę spadającą zmienność, najbliższe dni mogą być spokojne, chociaż tą zmienność oczywiście może tłumaczyć prosty fakt piątku, poniedziałku i dzisiejszy dzień również pozbawiony istotnych danych makroekonomicznych, więc trzy dni bez ważniejszych danych makro nie ma się co dziwić, że taka jest zmienność na tej parze walutowej, tym bardziej, że wkraczamy w środek okresu urlopowego.
Obiecałem Państwu płynne przejście do kolejnego wykresu. Takim wykresem będzie wykres euro-dolara. Może najpierw pokażę go na wykresie dziennym. Zanim opowiem sytuację, która zrealizowała się, może zaznaczę to prostokątem w tym miejscu, kilka słów na temat wcześniejszego układu, bo wydaje mi się, że jest to świetna lekcja teorii fal Elliotta, którą chciałbym Państwu przedstawić. Mianowicie po ukształtowaniu wieloletniego minimum została <clears throat> zbudowana korekta wzrostowa. I korekta wzrostowa, która powstała, można ją było rozpisać dwojako. Po pierwsze, ta fala wzrostowa to fala, która powstała po zamieszaniach, zamieszaniu związanym z Fedem, no już dobrych kilka tygodni temu, była zbudowana z trzech fal. Dlatego jedyna opcja była taka, aby oznaczyć ją jako pierwszy zygzak w podwójnym zygzaku bądź falę A w większej korekcie płaskiej. Dlatego też ta fala mogła być falą A lub pierwszym zygzakiem, ta fala falą X lub falą B w korekcie płaskiej. I następnie mamy pięć fal wzrostowych, które kształtują nam falę C, innymi słowy domykają nam korektę płaską A B C z wydłużoną falą C, bądź mamy zbudowanego A, B, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, zbudowanego drugiego zygzaka i podwójny zygzak. Dlaczego o tym mówię i dlaczego moim zdaniem to jest istotne? Ponieważ pisałem o tym w zeszłym tygodniu kilkukrotnie, że mamy możliwość dwóch scenariuszy falowych. Albo korekta płaska, czyli A B C, następnie A, B, C, D, E, trójkąt, który buduje nam falę X i kolejnych, kolejna trójfalowa korekta wzrostowa, która zakończy nam falę Y i będziemy mieć korektę W, X, Y. I ta fala Y najprawdopodobniej musiałaby być już dynamicznym zygzakiem i wtedy byłyby szanse na wzrosty w okolice jeden dwadzieścia, jeden dwadzieścia pięć. Bo to, że od tego szczytu mieliśmy jednego, drugiego i trzeciego zygzaka, w obu scenariuszach e, tak, ten sam był wariant rozpatrywany. Natomiast ja pisałem o tym, że kluczowe dla mnie będzie to, czy od tego lokalnego szczytu oznaczonego jako fala E i fala czwarta uda się po pierwsze wygenerować pięciofalowy impuls spadkowy, a po drugie przebić dwa kolejne dna. No i ja sam wielokrotnie analizując ten układ falowy próbowałem dojść do jakichś wniosków, który z tych wariantów powinien być wariantem wiodącym. No i tak naprawdę przychylałem się pięćdziesiąt pięć procent do czterdziestu pięciu procent na korzyść scenariusza mówiącego o zakończeniu trójkąta, czyli scenariusza, według którego podwójny zygzak zbudował nam falę A, no i potem już mamy pojedyncze zygzaki, zbudowany jest trójkąt, bardzo mocno rozbudowany oczywiście, który zakończył nam falę czwartą co powinno zwiastować nowe minima i tak naprawdę dążenie w stronę parytetu. Natomiast tutaj chciałem Państwu powtórzyć coś, o czym mówiłem podczas konferencji Wall Street, w której brałem udział w maju. Gdy oznaczamy falę w teorii fal Elliotta, zawsze patrzymy na impuls. Jeżeli nie możemy oznaczyć danego układu jak impuls, tak jak tutaj, bo ta fala jest zbudowana z trzech fal, to najpierw musimy oznaczyć dany układ jako korektę prostą, czyli A, B, C, D, E, bo trójkąt jest korektą prostą. Zawsze układy proste powinniśmy preferować w stosunku do układów złożonych, czyli korekta W, korekta X, korekta Y. Dlatego też ja preferowałem ten układ. O nim dość mocno pisałem, pomimo że przekonanie wśród Elliotowców było raczej wskazujące ten drugi wariant. Natomiast od tego szczytu czterysta pipsów niżej przebiliśmy dwa kluczowe poziomy. No i to, co dla mnie jest najważniejsze, sforsowaliśmy dołek fali D i sforsowaliśmy dołek fali B. Tym samym trójkąt został domknięty. No i moim zdaniem już jest bardzo duże prawdopodobieństwo tego, że ta tendencja spadkowa w dalszym ciągu będzie kontynuowana. Co się natomiast dzieje od szczytu fali czwartej, czy od zakończenia fali czwartej, od zakończenia trójkąta? Ukształtowana podfala pierwsza, druga i obecnie podfala pierwsza, druga, być może już trzecia, być może trójka będzie niżej. Na razie trudno jest wyrokować, który z tych scenariuszy jest bardziej prawdopodobny. Znowu nam zmienność spada, więc nie wykluczam, że tak naprawdę możemy być w fazie trójkątów mniejszego stopnia, dopiero zakończy się trójka, dopiero kolejny trójkąt i kolejne, kolejne tąpnięcie. Natomiast niemniej jednak powinniśmy zmierzać w stronę tych lokalnych minimów. Proszę zobaczyć, że tak naprawdę pokonaliśmy połowę drogi, ponieważ od szczytu spadliśmy czterysta pipsów, od tego szczytu fali czwartej i kolejnych czterysta pipsów zostało nam do pokonania, a jeszcze nie zakończyła się fala trzecia tego stopnia. Tak, na razie mamy jedynkę, dwójkę, być może trójkę, bo to jest na razie hipoteza, czy trójka jest już ukształtowana, czy dopiero ukształtuje się niżej. Więc jak najbardziej już bez takiej większej korekty wzrostowej możemy zmierzać w stronę parytetu. I co jeszcze jest istotne, na wykresie dziennym dobrze widać, że ta ostatnia fala E, może tego trójkąt, ten prostokąt też skasuję, że fala E ukształtowała się na linii trendu spadkowego. No i nakładając na ten scenariusz techniczny scenariusze fundamentalne, nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy właśnie zbliżali się w stronę parytetu i niżej. Z jednej strony mamy Fed i Stany Zjednoczone, czyli perspektywę podwyżek stóp procentowych.
Ostatnia wypowiedź Bullarda, czyli jednego z członków Federalnego Komitetu Otwartego Rynku, mówi o tym, że prawdopodobieństwo podwyżki stóp na wrześniowym posiedzeniu jest już większe niż pięćdziesiąt procent. Niezależnie od tego, czy ta podwyżka teraz nastąpi, czy na kolejnym, czy dopiero w przyszłym roku, w pierwszym kwartale przyszłego roku, no jest to rzecz, która będzie umacniać dolara amerykańskiego, albo przynajmniej nie będzie powodować jakichś silniejszych spadków na dolarze amerykańskim. Stąd dla euro-dolara jest to perspektywa negatywna. Z drugiej strony potężne zawirowania z Grecją, które wydaje się, że na pewien moment zostały odłożone w czasie albo ten konflikt został zażegnany. Natomiast proszę zobaczyć, że od informacji o tym, że Grecja będzie ponownie brać udział w negocjacjach dotyczących kolejnego programu pomocowego, nie mieliśmy eksplozji euforii i wzrostu, tylko czterysta pipsów spadku. Już wiemy, że Grecy dostali pożyczkę pomostową, wiemy, że wprowadzają kolejne reformy, wiemy, że zaraz będą kontynuowane negocjacje, a to powoduje tylko spadki, ponieważ jest to czynnik ryzyka, który znacznie wzrósł. Czyli ryzyko realnego wyjścia Grecji ze strefy euro znacznie wzrosło i już myślę, że rynki zaczynają sobie zadawać pytanie kiedy, a nie czy. Dlatego też mm, może to negatywnie w dalszym ciągu oddziaływać na wspólną walutę. Jest to również perspektywa negatywna dla euro-dolara. A jak wyglądają pozostałe krosy? Bo omówiliśmy najpłynniejszą parę azjatycką i najpłynniejszą parę europejską. Zobaczmy kolejny wykres, wykres na początek funta kwotowanego względem dolara amerykańskiego. Najpierw perspektywy długoterminowe. Nawet myślę, zaczniemy sobie od perspektywy tygodniowej. W przypadku perspektywy tygodniowej długoterminowa korekta A, B, no i obecnie impuls spadkowy, który musi być złożony z pięciu fal, który tak naprawdę powinien zmierzać zdecydowanie poniżej poziomów jeden trzydzieści, jakkolwiek by to abstrakcyjnie nam teraz nie, nie brzmiało. Natomiast na wykresie dziennym to, co jest ważne, od szczytu fali B pięć fal spadkowych, zakończona jedynka, no i prawdopodobnie mogło się zakończyć fala druga. Mieliśmy dość trudnego do identyfikacji zygzaka, zygzaka, w którym fala B była dość skomplikowaną formacją trójkąta, ale zygzak, który mógł się zakończyć w okolicach pięćdziesięciu procent zniesienia Fibonacciego, zakończona fala druga, no i teraz powinniśmy rozwijać kolejny impuls spadkowy. Proszę zobaczyć, że po zakończeniu fali drugiej, to jest ten trójkąt, o którym mówiłem na większym interwale czasowym, prawdopodobnie kolejny impuls z wydłużoną falą piątą, który zbudował nam większą jedynkę, mógł się zakończyć. Obecnie moim zdaniem jeszcze nie zakończyliśmy korekty wzrostowej. Mieliśmy tutaj bardzo ładnego zygzaka, wręcz klasycznego zygzaka A B C. Natomiast problem był taki, że od szczytu, po zakończeniu tego zygzaka A B C, od szczytu no nie mamy żadnego klarownego impulsu spadkowego. Jest to konsolidacja, która najprawdopodobniej tworzy nam rzadko występującą formację rozszerzającego się trójkąta. Według tej analizy powinno nastąpić jeszcze jednokrotne przełamanie lokalnych dołków, po czym powrót do tendencji wzrostowej, która by przebiła ten podwójny szczyt i dotarła w okolice jeden pięćdziesiąt siedem, bo tam mamy sześćdziesiąt dwa procent zniesienia Fibonacciego tej podfali pierwszej. W okolicach jeden pięćdziesiąt siedem mogłaby się zakończyć podfala druga, no i gdyby taki scenariusz był realizowany, to prawdopodobnie z tamtych poziomów jeden pięćdziesiąt siedem powrót do tendencji spadkowej poniżej jeden pięćdziesiąt trzy i w stronę jeden pięćdziesiąt. Natomiast dla takiego wariantu szczyt w okolicach jeden pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści nie powinien już zostać sforsowany. Następny walor, który ciekawie wygląda, to jest popularny kangur, czyli dolar australijski kwotowany względem dolara amerykańskiego. Ciekawie wygląda z tego względu, najpierw pokazuję wykres tygodniowy, ponieważ dotarliśmy po zrealizowaniu rozszerzającego się trójkąta. O tym pisałem przed moim urlopem jeszcze w kwietniu, maju. Pisałem o tym, że prawdopodobnie zakończył się rozszerzający trójkąt. Wiele sygnałów F X z tych poziomów było publikowanych i graliśmy na ostatnią tą piątą falę spadkową. No i na razie, jeśli chodzi o ten impuls spadkowy, dotarliśmy do istotnych poziomów. Dolne ograniczenie kanału, no jak Państwo widzą, równość piątki do fali pierwszej, to jest ta przerywana różowa linia. Golden Ratio, Golden Ratio, czyli złoty podział, jest to miejsce, w którym fala czwarta dzieli impuls w stosunku sześćdziesiąt jeden i osiem do trzydziestu ośmiu i dwóch procent. Jest to pewna proporcja Fibonacciego. No i również mieliśmy równie, równość fali W do tej fali Y spadkowej, więc silna strefa wsparcia, natomiast moim zdaniem jeszcze nie wyczerpało to potencjału spadkowego na tej parze walutowej, gdyż po tym rozszerzającym się trójkącie prawdopodobnie zakończyliśmy jedynkę, dwójkę.
czyli pierwszą podfalę, drugą podfalę. Obecnie kończymy tworzyć tą podfalę trzecią, później jeszcze czwórka, piątka, czyli jeszcze ten potencjał spadków jest. To, co jest dla mnie już istotne, że zrealizowaliśmy, czy doszliśmy do pierwszego poziomu, o którym pisałem, czyli poziom zero siedemdziesiąt trzy trzydzieści. Znaleźliśmy się tak naprawdę trochę niżej, bo zero siedemdziesiąt trzy dwadzieścia siedem. Widać, że ten knot zaczepił już poziom Golden Ratio i to jest pierwszy poziom spadku, do którego mieliśmy dotrzeć. Natomiast jak Państwo widzą, już na kolejnym mniejszym interwale czasowym podfala pierwsza, druga i w nich buduje się ta większa podfala trzecia. I w tej podfali trzeciej mamy ukształtowaną jedynkę, dwójkę, no i w tym momencie mamy hipotezę. Być może trójka, być może czwórka, jedno tąpnięcie, które by domknęło tą formację, a może dopiero tworzymy rozbudowanego trójkąta w ramach fali czy podfali czwartej. Na razie tak naprawdę trudno nam, na razie trudno nam wyrokować, który ze scenariuszy jest właściwy. Mam od Państwa pytanie, jak zapatruję się na dywergencję, oczywiście na olbrzymią dywergencję, która na tym wykresie jest widoczna. Dywergencja na H cztery na M A C D. Fakt, zgadzam się, dywergencję mamy olbrzymią. Mamy tutaj pierwszy dołek, pierwszy dołek i następnie kolejne dołki nie są, nie są już potwierdzone. Tak naprawdę pytanie, czy nie doszło, prawdopodobnie jeszcze nie doszło do przełamania linii zero, bo ona by tą dywergencję zanegowała. Natomiast nawet gdyby do tego nie doszło, to mamy wyraźną dywergencję na H jeden. Też jest to poziom. Jest to oczywiście bardzo silna strefa wsparcia i tego nie neguję. Dlatego pokazywałem wykres tygodniowy, bo mamy tutaj istotne poziomy wskazujące o tym, że jest to ważne, ważne wsparcie. Ta dywergencja to potwierdza, więc z tym się jak najbardziej zgadzam. Natomiast moim zdaniem raczej ta dywergencja posłuży do tego, aby utworzyć taką lokalną korektę. Czyli dopuszczam jeszcze taki wariant różowy, że faktycznie wzrosty nastąpią, natomiast jeszcze nie jest to odwrócenie, jeszcze nie jest to odwrócenie trendu, choć ono oczywiście się zbliża. Nie jest, bo brakuje nam po prostu fal spadkowych, brakuje nam jednej fali spadkowej, natomiast niewykluczone jest, że zbliżamy się do zakończenia trójki, no i ta dywergencja pozwoliłaby na ukształtowanie korekty wzrostowej budującej falę, falę czwartą. Choć oczywiście jest to kolejny sygnał wzmacniający strefę wsparcia, do której doszliśmy i to zresztą doskonale widać po samym ruchu cen, że na tej parze walutowej no tak naprawdę mamy dość mocno już przeciągającą się w czasie, przeszło dwa tygodnie konsolidację.
sto dwadzieścia pipsów do góry, zaledwie pięćdziesiąt pipsów w dół, więc mamy dwieście pipsów, to jest ten nasz kanał, no i trochę tak naprawdę brakuje siły do i paliwa do dalszych spadków, a istotne poziomy techniczne, zarówno eliotowskie, jak i choćby ta dywergencja, no wskazują na możliwość odreagowania. Choć ja eliotowsko raczej grałbym drugi scenariusz, czyli jeśli odreagowanie, to tylko odbicie, więc ja bym czekał na ukształtowanie, ukształtowanie korekty, która pozwoliłaby na kolejny ruch spadkowy, być może na ostudzenie właśnie tych oscylatorów. Dlatego na razie Państwu pokazuję, bardziej pokazywałem warianty długoterminowe, bo na czterogodzinówce hipoteza być może czwórka, a tak naprawdę być może dopiero podfala czwarta w trójkącie, więc raczej bym się spodziewał jakiejś struktury trójkątnej, czy to w podfali mniejszego stopnia, czy dopiero budowanej fali czwartej, po której jednak dalszy ruch spadkowy powinien nastąpić. Natomiast co jest istotne, i o tym proszę pamiętać, że trójkąty zwiastują, że zbliża się ostatni ruch, czyli ostatnia fala. E, oczywiście tutaj na razie w pewnym stopniu, ale one pokazują, że jeśli miałoby dojść do przebicia, to nie kilkaset pipsów niżej, tylko raczej takie, mówiąc kolokwialnie, dziubnięcie, wypuszczenie knota świecy i może dojść do jakiegoś silniejszego odwrotu. Jeżeli omawiamy tą parę walutową, to warto jeszcze kilka słów powiedzieć o parze walutowej, która jest ujemnie dość mocno skorelowana z Australijczykiem, czyli Kanadyjczyk. Dolar kanadyjski versus dolar amerykański. W przypadku tej pary walutowej już mogła się zakończyć fala, która jest bliska do zakończenia na kangurze. Bo na kangurze mówiłem o tym, że mamy jedynkę, dwójkę, no i jesteśmy blisko zakończenia trójki. Jeśli hipoteza mówiąca o końcu podfali czwartej jest właściwa, to wystarczy tak naprawdę przebić tylko lokalne dno i moglibyśmy zakończyć falę trzecią tego stopnia. W przypadku Kanadyjczyka jest taka różnica, że po ukształtowaniu tej korekty skomplikowanej, myślę, że tą czwórkę już można skasować, skomplikowanej korekty płaskiej, która była nieregularna, ponieważ przebiła, fala B przebiła dołek fali A, natomiast o tym już oczywiście mówiłem. Po ukształtowaniu fali czwartej powrócił impuls wzrostowy. Zakończona jedynka, dwójka. Jeszcze przed moim urlopem publikowałem dla Państwa sygnały mówiące o tym, że dołek fali drugiej jest blisko, no i udało się na tej nodze złapać nam dołek fali drugiej. No i doszliśmy znowu, proszę zobaczyć, gdzie zatrzymuje się ruch wzrostowy. Znowu bardzo istotne projekcje eliotowskie, Golden Ratio w fali czwartej, a także równość piątki do jedynki już na większych interwałach czasowych. No i jest to miejsce, gdzie ewidentnie się zatrzymaliśmy. Tutaj też jest mm, ważny psychologiczny opór w postaci jeden trzydzieści.
No i jest to miejsce, gdzie mogłaby się zakończyć fala trzecia tego stopnia. Oczywiście dopuszczam jeszcze możliwość drobnych wzrostów w stronę jeden trzydzieści jeden, natomiast raczej jest to punkt przesilenia, który powinien wskazywać na silniejsze spadki. Te poziomy zabezpieczające są już nieistotne. No i jeśli faktycznie trójka się zakończyła, to jakaś konsolidacja czy korekta płaska, ponieważ dwójka była zygzakiem, więc korekta płaska, preferowanie trójkąt, która ukształtowałaby falę czwartą. I w takim przypadku no znowu powinniśmy się sugerować pewnymi mm, zniesieniami Fibonacciego. Minimalnie przydałoby się wrócić w okolice jeden dwadzieścia osiem, jeśli nie jeden dwadzieścia siedem, choć z drugiej strony, mając na uwadze tę niespodziewaną obniżkę stóp procentowych, która wywindowała tak cenę, oraz scenariusz techniczny na ropie, która wskazuje e, jednak podróż w kierunku południowym na nowe, wieloletnie minima, ponieważ moje scenariusze na ropie zakładają przybicie tych wieloletnich minimów, które udało się kilkanaście tygodni czy kilka tygodni temu zrealizować, to to by preferowało dalszą zwyżkę na tej parze walutowej. Natomiast niemniej jednak wcześniej może wystąpić jakaś korekta, być może, być może korekta, e, która ukształtuje nam na przykład taką jakąś formację trójkąta i dopiero po zrealizowaniu takiego trójkąta czy innej korekty płaskiej, natomiast zazwyczaj czwórki są trójkątami, powrót silniejszego ruchu wzrostowego. Taki scenariusz mógłby być możliwy. Ja dlatego na razie będę czekał na to, jak on się ukształtuje, choć no widać znowu, że pewnie tutaj na wykresie czterogodzinowym, tak jak i w przypadku dolara australijskiego, pojawiłaby nam się silniejsza dywergencja. Choć tutaj na razie mamy ładne przebicie, ale pewnie ta dywergencja pojawi się właśnie na godzinówce, bo widać, że po ukształtowaniu tego szczytu brakuje tego impulsu, impetu wzrostowego, spada nam zmienność, no i tak naprawdę byki robią kolejne szczyty, wręcz już bardzo mocno krwawiąc. To sugeruje możliwość wystąpienia tej korekty spadkowej, o której mówiłem. Dobrze, została nam jeszcze jedna para walutowa, mianowicie polski złoty, który również jestem Państwu skłonny pokazać. W przypadku tej pary walutowej pewne skomplikowane scenariusze, znaczy skomplikowane w takim sensie, że prawdopodobnie ta dynamiczna przecena, przecena związana między innymi z wyborami prezydenckimi, która sprowadziła walor w okolice trzy pięćdziesiąt nawet, Utworzyła dość skomplikowany układ, mianowicie korekta złożona W X Y, gdzie mieliśmy zygzaka, trójkąt w fali X i trójkąt rozszerzający się w fali Y, potem prawdopodobnie jedynka, dwójka. Tutaj również udało nam się złapać ten podwójny dołek w publikowanych sygnałach, no i po jedynce, dwójce prawdopodobnie kolejna jedynka, dwójka się ukształtowała, tak? Czyli mamy zbudowaną jedynkę, dwójkę i następnie mogliśmy mieć ukształtowaną kolejną podfalę pierwszą, drugą. Na razie wzrosty nie mają ładnego tempa, dobrze nie wyglądają, dlatego nie jest jeszcze wykluczone, że powstanie większa korekta spadkowa, choć w długiej perspektywie na tej parze walutowej powinniśmy zmierzać do okolic cztery zero siedem, cztery zero osiem, tam mamy, czy nawet w okolice cztery zero dziewięć, tam mamy zlokalizowane dwa istotne poziomy. Znowu Golden Ratio i znowu pewne istotne proporcje falowe. No i proszę sobie zauważyć, na razie mamy bardzo dużej przestrzeni do tego miejsca. Natomiast ja takie poziomy kilka miesięcy temu dla Państwa rysowałem na dolarze amerykańskim versus dolar kanadyjski, czy choćby na dolarze australijskim versus dolar amerykański. Również były one odległe, było to kilkaset pipsów, do tych poziomów doszliśmy, więc te scenariusze na złotówce również mogą się zrealizować, tym bardziej jeśli euro-dolar będzie zmierzał w stronę parytetu, wtedy jak najbardziej my powinniśmy zmierzać powyżej czterech złotych na polskim rosie. Na dzisiaj to są wszystkie informacje, które dla Państwa przygotowałem. Dziękuję Państwu za uwagę i poświęcony czas. No i zachęcam oczywiście do odwiedzenia kolejnego webinaru, czwartek dziesiąta trzydzieści, bieżąca analiza techniczna Daytradera, tym razem główne crossy plus polska para walutowa, ale na interwale.